Siema, chcę wam dzisiaj pokazać kilka kroków, dzięki którymi możecie stać się lepszymi graczami Fortnite, dzięki czemu będziecie mogli zdobywać swojego pierwszego P R K, a kto wie, może jakieś earningsy. Zapraszam do oglądania. Na wstępie pragnę zaznaczyć, że nie każdy z dnia na dzień staje się proplayerem, do tego, aby stać się lepszym graczem, musicie poświęcić na Fortnite'a naprawdę sporo czasu. Ja dopiero zobaczyłem progres po kilku tygodniach, dlatego myślę, że w waszym przypadku może być również podobnie. Lecimy do pierwszego kroku. Krok pierwszy. Jeśli gracie na laptopie bądź komputerze i wasze F P S-y są mniejsze niż sto dwadzieścia, może być to dla was duży problem, ponieważ przeciwnicy będą mieli nad wami przewagę. Z doświadczenia wiem, że jest to dość duże utrudnienie, ponieważ no dość ciężko się gra na niskich F P S-ach. Na szczęście pogrzebałem chwilę dłużej w internecie i dowiedziałem się, jak można zboostować swój komputer. Dlatego odsyłam was do odcinka, który pojawi się u was w prawym górnym rogu. Na tym odcinku pokazuję wam wszystkie możliwe sztuczki, jakie możecie zrobić, aby zboostować wasze F P S-y w Fortnite. Uważam, że jest to dobry odcinek. Naprawdę nieźle pos-, potrafi zboostować kompa. Mi on zboostował prawie dwukrotnie F P S-y. Jestem z, tych po-, z tego powodu bardzo dumny. I szczerze zapraszam was, żebyście zobaczyli ten odcinek. Krok drugi. Teraz przejdziemy do podstawowej zasady. Mianowicie, jedną z ważniejszych rzeczy, abyście zostali naprawdę dobrymi graczami, jest granie mapek. Mapek na kreatywie, tak, dobrze słyszycie. Mianowicie są jakieś trzy najważniejsze mapki, które wam pokażę, które naprawdę dobrze nauczą was niektórych metod, które będziecie mogli przenieść na rankedy bądź inne turnieje. Zaczniemy od najprostszego one v one. Ja najczęściej rozgrzewam się na City Build Fight one v one. Tutaj macie kod do tej wyspy. Ja na start wybieram zawsze prywatną. Ja wchodzę, a my zobaczymy się, jak już będę na wyspie. Taką rozgrzewkę na takiej mapie zaczynam od prebuildowania się. Uważam, że jest to dobre, żebyście przyzwyczaili się do gry, na przykład po przerwie albo przed jakimś ważnym turniejem. Do freebuildowania wrócimy w późniejszych krokach, ponieważ jest wiele zasad, które jeszcze są ważne podczas, y, takiego freebuildowania. Jeśli będziecie się freebuildowali już tak dziesięć trzydzieści minut, myślę, że będziecie gotowi, aby przejść do kolejnego kroku. Mianowicie zwykłego one v one, ustawionego na publika. Osobiście uważam, że one v one to jest jedna z lepszych metod, dzięki którym możecie stać się lepszymi proplayerami w Fortnite. Ja osobiście stałem się tak naprawdę dobrym graczem. Jeśli graliście już tego one v one kilka, kilkanaście minut, myślę, że możecie przejść do kolejnej mapki, którą jest Peace Control one v one. Kod do tej wyspy macie tutaj, a my wchodzimy na mapkę. I tutaj trzeba zaznaczyć, że od razu wchodzicie na publiczne. Mapa jest o tyle fajna, że jest cały czas aktualizowana, więc macie bronie, jakie są aktualnie w sezonie. Możecie też jednak wybrać inne, tak jak ja, czyli na przykład pompa, która one-shotuje jednym strzałem w głowę.
Mapa jest o tyle fajna także, ponieważ uczy was, jak możecie sfullboxować przeciwnika. Ta umiejętność przydaje się na rankedach bądź, innych, bądź na innych turniejach. Osobiście bardzo dużo grałem na tej mapie i uważam, że dała mi ona bardzo dużo. Jak widzicie, mój oponent odpuścił, a ja z każdą rundą jestem coraz mocniejszy, silniejszy i umiem coraz lepiej fullboxować przeciwników. Lecimy do kolejnej mapki. Kolejną oraz ostatnią mapką jest Mechanics Training Map V trzy. Tutaj macie kod do tej wyspy, wchodzicie i macie tu od razu tylko opcję dla jednego gracza. Oczywiście nie pokazałem tych mapek jakoś chronologicznie, możecie wybrać, które chcecie zagrać najpierw, które potem. Nie powinno robić to żadnej różnicy, chyba że przed jakimś turniejem to zalecam one v one. Już wam pokazuję, o co chodzi w tej mapie i zaraz lecimy do kolejnego kroku. Najpierw musicie odczekać kilkanaście sekund i respicie się na takiej planszy, na której macie wiele opcji. Najpierw wybieracie sobie bronię, następnie wybieracie sobie tryb. Ja pokażę wam najlepszy tryb, y, jaki, jaki może być, na którym ja się nauczyłem grać. Wchodzicie Box Fight Training i klikacie jeden v ile chcecie. Ja już lecę z ośmioma. Respicie się mianowicie w takim boksie i waszym zadaniem jest zastrzelić yy, wszystkie boty. Oczywiście nie ginąc, aczkolwiek ja wolę zrobić sobie taki challenge, żeby nie stracić żadnego H P. Jak widzicie, już trochę straciłem, ale to nieważne, ważny jest efekt i osiągnięcia, które zdobędziecie poprzez granie tej mapy. Po zabiciu wszystkich botów znowu respicie się w boksie, a jeśli chcecie skończyć, to klikacie. Wybieracie trójeczkę, w moim przypadku, i klikacie. Macie tu też wiele innych trybów, na przykład Edit while, move, while moving, czyli edytujecie przesuwając się i nie wy się przesuwacie, tylko, tylko automatycznie jesteście przesuwani przez grę. Tu macie standardowego piece controla. Jak chcecie z niego wyjść, znowu klikacie, ten przy-, klikacie wskazującym przyciskiem na myszy, trzymając w ręce ten telefon. Tutaj macie standardowego free builda, na którym możecie zrobić pierwszy krok, a raczej jego część. Jak już rozgrzaliście się robiąc poprzednie kroki, myślę, że jesteście gotowi na kolejny krok. Krok trzeci.
Ten krok może wydawać wam się dziwny, aczkolwiek jest to jedna z ważniejszych rzeczy według mnie, a mianowicie oglądanie innych proplayerów. Jak widzicie, już mam trochę poobserwowanych i ja na przykład powiedzmy widzę Gierasa, to wchodzę w jego streama i oglądam, jak gra. Mm, oglądając lepszych od siebie, jesteście naprawdę w stanie czerpać wiedzę, chłonąć ją oraz przenosić na własne, na własny gameplay. Ważną rzeczą jest oglądanie ich one v one. Wtedy wykazują pełnię swojego potencjału, ponieważ na one v one człowiek się mniej stresuje oraz po prostu wie, że nic nie może przegrać, więc najzwyklej w świecie nie boi się i ryzykuje, jednocześnie często robiąc jakieś ładne akcje, których my możemy się uczyć. Na przykład patrząc na jakiś free, patrząc na jakiegoś ich free builda, możecie kopiować ich ruchy, żeby potem nauczyć się ich robić samemu i wykorzystywać je w własnej grze. Jeśli nie lubicie konkretnie Gierasa, macie wiele innych y, streamerów, na przykład Harry'ego, F N Moneymakera bądź wiele innych. Krok czwarty, a zarazem ostatni, to najzwyklejszy w świecie ranked. Rankedy, tak jak mówiłem wcześniej, nie są aż tak ważne, a jednak są. Jak widzicie, ja dopiero zaczynam grać w tym sezonie i mam dopiero Golda dwójkę, aczkolwiek w poprzednich sezonach miałem rangę o wiele większą. Z wyjątkiem poprzedniego, bo był chujowy. Nie dało się grać ze względu na te walone samochody. Ale rankedy są dość ważne, ponieważ wszystkie rzeczy, których nauczyliście się w poprzednich krokach, możecie przenieść na rankedy. Na początku dla niektórych może być to dość stresujące, możecie na przykład, może wam to na przykład nie wychodzić ze względu na na przykład trzęsące się ręce, ale tak ma wiele ludzi, po prostu jak się niektórzy stresują, idzie im gorzej, ale to mija po tym, jak po prostu zagracie tych rankedów kilkanaście, kilkadziesiąt bądź kilkaset. Z kroków to by było na tyle i gwarantuję wam, że jeśli będziecie się stosowali do poprzednich rad, to najzwyklej w świecie będzie wam szło coraz lepiej. I z czasem zdobędziecie swojego pierwszego P R K i może nawet earningsy. Te kroki niby są proste, ale warte uwagi. Nie każdy na to zwraca uwagę i dlatego mu nie wychodzi. Dlatego jeszcze raz odsyłam was na poprzedni filmik z zboostowanymi F P S-ami oraz na Twitcha, na którym streamuję z Fortnite'a i innych gier. Siemano.